Ciuch, ciuch, przybywam do Was razem z blogerkami i blogerem plebiscytu Lokomotywa 2021, żeby przypomnieć, że jeszcze przez dwa i trochę dnia można głosować na książkę w 6 różnych kategoriach. Jest to nie tylko dobra zabawa, ale i spora doza wiedzy o dobrej literaturze dla niedorosłych. Dlatego zachęcam bardzo do zapoznania się z nominacjami i do zagłosowania na swój typ. Ja wybrałam po jednej książce z każdej z 6 kategorii. No i pokrótce chciałam Wam o nich opowiedzieć. Mały atlas kotów i kociaków Ewy i Pawła Pawlaków z naszej księgarni. Pamiętam ten moment, kiedy pan Paweł w internecie zamieścił dwie okładki, dwa kolory okładek i prosił nas o to, żebyśmy wypowiedzieli się, która według nas bardziej pasuje, jest lepsza. Obie były cudowne, ale też mi to tak dało do myślenia, jak to twórcy współcześnie są bardzo blisko nas, czytelników. Gdy tworzą książki, no to bywa, że właśnie pytają o zdanie i to czasem to zdanie jest decydujące w wyborze na przykład koloru okładki. Dodatkowo w tej pięknej opowieści zilustrowanej, wydzierganej, wyklejonej, dowiadujemy się tutaj o różnego rodzaju kotach, nieprzypadkowych kotach, tylko na przykład kotach znanych osób ze świata literackiego. Jest na przykład kot Emilii Dziubak, jest kot Joasi Weiss, jest kot Tatiany Audyckiej-Szatrawskiej, jest kot Kasi Żelewskiej. Ho, ho, ho! Czyli taka książka, która odsłania nam tajemnice też innych postaci, które możemy znać ze świata literackiego. Druga książka w kategorii tekst, Patchworkowcy, Jarosław Murawski, projekt graficzny Maja Wolna, wydawnictwo Wytwórnia. Ponieważ tekst odgrywa tutaj ważną rolę. Patchworkowcy, czyli historia opowiedziana z perspektywy chłopca, który żyje w rodzinie nienuklearnej. Tak zaczyna się ta historia i tak też się kończy. A wcześniej o rozkładówkę znajduje się koperta i takie słowa. Może nie jest jeszcze za późno, by ludzie wysłali te listy, które przez brak znaczków nie zostały wysłane. Może da się je jeszcze uratować? A początek historii zaczyna się oto tak.
To jest Tomek, możesz mówić do niego Tomek. Jestem Tomek, mów do mnie Tomek, powiedziała najpierw mama, a potem powtórzył Tomek i wyciągnął w moją stronę rękę. Udałem, że jej nie widzę, więc szybko ją schował. Mama się zaśmiała, Tomek jest fajny. Tomek zdjął buty, widać było, że niechętnie, i poszli do kuchni. Zdanie, że ja jestem fajny, nie padło, o co będę miał do mamy pretensje do końca wieczoru. Zaraz zresztą zrzuciłem przypadkiem ze stołu wazon, który potłukł się na kawałki. Był to ulubiony wazon mamy przywieziony z Afryki oraz zwymiotowałem na dywan, chcąc Tomka szybko zanurzyć w problemy naszego domu. Tomek zrobił minę, jakby mu za chwilę miał uciec autobus, co było o tyle nieprawdziwe, że zapewne jak oni wszyscy przyjechał samochodem. Może nie ten sam, ale tamten również wyciągnął rękę na powitanie, nie chciał zdjąć butów i miał być fajny. Po kilku tygodniach już go nie było, najwyraźniej przesadził z fajnością. Bycie fajnym nie jest, jak się okazuje, gwarancją sukcesu. Na końcu tej książki mamy też taki niezwykły słowniczek trudnych słów i pojęć. I możemy tutaj wyczytać o tym, że rodzina patchworkowa to wszyscy ludzie, z którymi spędzam święta i którzy wiedzą, kto jest moim najlepszym przyjacielem. Możemy wyczytać, że ojciec biologiczny to określenie taty w sytuacji, kiedy mama idzie coś załatwić. Możemy wyczytać, że Afryka to tam być może byłem, zanim się urodziłem, jest tam Egipt i są piramidy, a był mamy wazon, ale go stłukłem. A to bardzo ważna historia, tak jak już powiedziałam, napisana z perspektywy dziecka, niedorosłego, młodego człowieka, który obserwuje ten świat zmieniający się na jego oczach, na który nie za bardzo ma wpływ, a może ma. Także polecam bardzo Patchworkowscy z wydawnictwa Wytwórnia i przechodzę do Encyklopedii dla dzieci Brytanika Nowa. Musiałam tę książkę wypożyczyć z pokoju mojego syna. Obecnie razem z tatą czytają do snu hasło pod tytułem Ludy Ziemi i w tej historii świata, no właśnie, mamy przeróżne ciekawostki. Czasami bawimy się, że czytamy ten tekst interaktywnie, mianowicie tak, że ja czy mąż czytamy tekst, a nasze dzieci robią naukowe, mądre miny albo miny pytające. Wygląda to mniej więcej tak, że czytamy: 2/3 słodkiej wody na świecie są zamarznięte, częściowo pod postacią śniegu, a częściowo w lodowcach. Jeżeli to jest takie dla dziecka normalne, no to mówi o, a jeżeli jest to takie nadzwyczajne, to mówi o.
Większość zamarzniętej wody na Ziemi znajduje się w dwóch ogromnych lądolodach w pobliżu biegunów. Nie zawsze tak było. O! I tak dalej, i tak dalej. Czy wiecie na przykład, że niektóre góry lodowe są zielone? Większość gór lodowych ma kolor niebieskawy, ale niektóre na Antarktydzie są zielone. Wyglądają jak minerał zwany jadeitem. Tego typu książek z ciekawostkami o świecie oczywiście, że jest na pęczki. Natomiast to, co wyróżnia tutaj Britannikę Nową, encyklopedię dla dzieci, to to według mnie, że jest na tyle harmonia zastosowana przy podziale tekstu, obrazów, właśnie ciekawostek, ta grafika, ten kolor nie jest taki, jakby to powiedzieć, kolor czcionek, kolor ilustracji, można powiedzieć pastelowy, przyciąga i zachęca i zaprasza, a nie świeci, nie jarzy jakąś ilością, jaskrawością, tylko tło, które tutaj tak umiejętnie zostało wymyślone i tekst, który jest podzielony na biały na ciemnym tle i czarny na jasnym tle, no stanowi jakąś taką spójność, że nie czuje się przebodźcowania, jakie bywa w tego typu książkach atlasowych, a czuje się taką chęć, że jeszcze to, a jeszcze to, a właściwie to ja tutaj decyduję, czy zaczynam od tego fragmentu, czy chcę przeczytać tę ciekawostkę. I to się właśnie też dzieje w sytuacji, gdy nasz młodszy syn wybiera. Teraz czytajmy o tym, a teraz o tym, a teraz o tamtym. Dobrze, następna kategoria, obraz. Tomasz Samojlik napisał, a Elżbieta Wasiuczyńska zilustrowała Bercie i Orsona. I tu powiem tylko tyle, że gdy, albo aż tyle, że gdy my tę książkę czytamy, to mój syn pyta, czy on jest prawdziwy? Czy to jest zdjęcie? Czy on jest prawdziwy, mamo? A ja mówię, no jasne, no przecież prawdziwy. Wygląda, jakby tutaj za chwilę miał wyjść z książki. Ten niedźwiedź, o, albo ten niedźwiedź. Także te ilustracje, które są takie pachnące lasem, takie przestrzenne i takie, że człowiek, no właśnie, zastanawia się, jak to możliwe, żeby za sprawą narzędzi malarskich stworzyć dzieło, które przemawia. Także w kategorii obraz wybrałam Elę Wasiuczyńską w książce Bercia i Orson Tomasza Samojlika z wydawnictwa Agora. Komiks, no to Lasse i Maja, Sabotaż w punkcie skupu i cztery komiksy tutaj z wydawnictwa oczywiście Zakamarki. Bo z tym komiksem to też jest tak, że tego tekstu tu jest na tyle dużo, że gdyby tak przyjrzeć się książkom o Lasse i Mai, no to tak będzie podobnie. Natomiast jeżeli chodzi o rozmieszczenie tekstu i obrazu na rozkładówkach, to też to nie jest takie oczywiste dla współczesnych dzieci. I też muszą nauczyć się podążania za fabułą, podążania za tymi wydarzeniami. I muszę powiedzieć, że tak jak ja od zawsze komiksy bardzo lubiłam, potem będąc nauczycielką trochę z nich rezygnowałam, teraz mam powrót do przeróżnych komiksów niezwykłych, tak dostrzegam walor edukacyjny absolutny komiksów, bo z jednej strony one dają to takie poczucie, że jestem w historii, która się dosyć szybko przemieszcza razem z ruchem gałek ocznych, które skaczą pomiędzy obrazami, czy z obrazu na obraz, ale z drugiej strony też uczą pewnego właśnie znalezienia się na kartce, orientacji na rozkładówce, no i nie jest to wcale takie proste, a jest zachwycające. I na koniec kategoria przekład, Małpa Mordercy Jakoba Weguliusa z wydawnictwa Zakamarki, przekład jedynej niepowtarzalnej Agnieszki Stróżyk. Tak jak ja nie spędzam wakacji nad wodą czy na łódce, tak zachwycona jestem absolutnie i to jest jedna z kilku książek, którą czytając niedawno specjalnie spowalniałam, żeby jak najdłużej utrzymać się w klimacie i pewnego orientalizmu, no i tego niezwykłego uczucia przyjaźni, oddania, poświęcenia, jakie opisane jest w książce. 600 stron, więc jest czas na to, żeby sobie tak pobyć z tekstem, tak się dać zaskoczyć, bo akcja wartka zmienia się co pewien czas w dla mnie zupełnie niespodziewany sposób. I to niesamowite, że książka rekomendowana 12-13-latkom tak mocno wciąga mnie, która tych lat już ma trochę więcej. Także zachęcam, zapraszam do zabawy w głosowanie, w odkrywanie książek dla siebie, a wszystkim cudownym blogerkom i blogerowi moje ukłony, szacunek, podziw i uznanie za to, że Wam się chce zrobić taką społeczną akcję, pokazać swoje typy, pokazać też ogromny kunszt, wrażliwość Waszą, Mówiłam to w zeszłym roku, że dla mnie jesteście badaczami literatury dziecięcej, czy też literatury dla niedorosłych, bo nie tylko te książki rekomendujecie, ale z wielką wrażliwością pokazujecie, jak dobra książka dla dzieci, dla młodzieży może działać, jak może rozwijać, w jakie strony może rozwijać, nie tylko dzieci, również nas dorosłych. Także chapeau bas i do następnego razu. Serdeczności.